Cześć! Pytacie, co u nas słychać? Oczywiście morsujemy. To akurat był żarcik, ale dbamy o formę. Na chwilę musiałem wyjść na zewnątrz, żeby się schłodzić, bo nam się robota pali w rękach. Sporo wdrożeń, sporo, sporo szkoleń oczywiście w tych nowych formatach. Robimy bardzo ciekawe rzeczy grywalizacyjnie, dopieszczamy, doskonalimy, podnosimy na nowy poziom. Algorytmy sztucznej inteligencji tu w tych pokojach pracują na pełną parą. Ale to, o czym chcę Wam dzisiaj szczególnie <laughs> powiedzieć, to przede wszystkim złożyć serdeczne życzenia noworoczne. Niech Wam się wszystko dobrze udaje, dobrze układa. Mam nadzieję, że zrobimy też bardzo ciekawy projekt wspólnie w tym roku. A kolejna informacja to demo. Finalizujemy kolejną wersję takiego demo, które będzie można sobie przeklikać spokojnie w zaciszu swojego gabinetu, czy to pokoju, czy w biurze. A więc jeżeli chcecie dostać dostęp do takiego demo, to zadbajcie o to, żebyście byli na liście mailingowej naszego newslettera. Można to zrobić na dwa sposoby. Można wysłać do mnie wiadomość, można napisać swój adres e-mail w komentarzu, albo można po prostu wejść na naszą stronę, tam Wam wyskoczy pop-up i zapiszecie się do newslettera. Już wkrótce w nim będzie dostęp do demo. Do zobaczenia w takim razie w tych wszystkich kanałach. Powodzenia, dobrego roku.